Dzień dobry, znajdujemy się w przedszkolu numer pięć imienia Dzieci z Zamkowego Wzgórza. Przedszkole to znajduje się na Starym Mieście. Dzisiaj znaleźliśmy się z tej przyczyny, że odbył się w naszym przedszkolu konkurs Jan Brzechwa dzieciom. Poprzez ten konkurs chciałyśmy propagować literaturę naszego poety, na którym się wychowało moje pokolenie, pokolenie mojej mamy. No i próbujemy wychować również poprzez literaturę, poprzez wiersze tego poety, to najmłodsze pokolenie, za które jesteśmy odpowiedzialne jako nauczycielki. Wydaje nam się, że propagowanie y, utworów tego poety, tego y, autora przyniesie jak najlepsze skutki, ponieważ są to wiersze, które niosą z sobą humor, ale również przesłanie różnych wartości, które są w obecnym czasie, w obecnym świecie pożądane. W, do konkursu zaprosiłyśmy wspólnie z moją koleżanką Olą Szczecińską wszystkie przedszkola publiczne. Dzieci zaprezentowały się w dwóch kategoriach, kategorii zespołu i kategorii indywidualnej. W kategorii zespołu wygrał utwór Żuk zaprezentowany przez dzieci z przedszkola numer pięć, a w kategorii indywidualnej utwór Smok, który recytował Jakub Grabowski z przedszkola numer osiem. Mamy nadzieję, że ten konkurs, który był pierwszym konkursem, będzie miał swoją kontynuację w roku przyszłym, również następnym.
Jan Brzechwa żuk, do Biedronki przyszedł żuk, okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka.
Czego pan tu u mnie szuka?
Skoczył żuk jak konik polny z galanterią do malony i powiada.
Wstań, Biedronko, wyjdź, Biedronko, przyjdź na słonko, wezmę ciebie aż za łączkę i poproszę o twą rączkę.
Oburzyła się Biedronka.
Niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem biedrowata, a pan nie.
Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała, odleciała, a wieczór.
A wieczorem sukni biała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe wielkie piegi. Toż nauka jest dla żuka, żuk na żonę żuka szuka.
Stop nauka jest dla żuka, żuk na żonę żuka szuka. Jan Brzechwa skarży pyta. Piotruś nie był dzisiaj w szkole, Antek zrobił dziurę w stole, Wanda obróbkę umyła, Zosia szminkę umyła, Jurek zgubił klucz, Wacek zepsuł cały plac. Któż się ciebie o to pyta? Nikt, ja jestem, skarży pyta. Jan Brzechwa Smok. Na Wawelu, proszę pana, mieszkał smok. Zawsze z rana zjadał prosie lub barana. Przy obiedzie smok połykał cztery kule lub indyka, nadto krowę albo byka. Nagle raz przy wielkim piątku krzyknął: coś tu nie w porządku! Poczuł wielki ból w żołądku. Potem spuchła mu wątroba, dwa migdały, płuca oba, jak choroba to choroba. Smok pomyślał: proszę, proszę, ja mam zdrowie za dwa grosze, czas już zostać mi Jaroszem. I smok biedny od tej pory, by oczyścić krew i pory, jadał marchew, jadał kory, groch, seler i kapustę, wszystko z wody i nie tłuste, żeby kiszki były puste. Tak w zamian umiał robić. Smok nasz stał się jakby moczek, urośnie smoczek, zwykły smoczek. Odtąd każdą jutro niania dziecku daje mu do ssania.
Samochwała.
Jan Brzechwa samochwała. Samochwała w kącie stała i tak wciąż opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze, świetnie jeżdżę na rowerze, znakomicie muchę łapię, wiem, gdzie w sali lepiej. Mądra jestem, znam najlepsze słówka i powabna. A w dodatku daję śmiga, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.
Brawo. Wielkie oklaski.
Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. Zamiast trzymać ścieżeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera, poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka, poproszę Z pięć deka. Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a niech tę kaczkę gryźć kopnie. Nosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą, a przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list do matki. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron, a gdy połknęła dwa złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki, co będzie z takiej dziwaczki. Aż wreszcie znalazł się kupiec, na obiad można upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy wytwarnie, lecz zębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając, w dodatku cały w bułeczkach, taka to była dziwaczka.
Jan Brzechwa, psie smutki. Na brzegu błękitnej rzeczki mieszkają małe smuteczki. Ten pierwszy jest z tego powodu, że nie można wchodzić do ogrodu. Drugi, że woda nie chce do brzucha. Trzeci, że mucha wpada do ucha.
A jeszcze jeden,
Ten, że kot musi drapać, że kura nie daje się złapać,
że nie wolno.
gryźć w nogę sąsiada i że z nieba kiełbasa nie spada. A ostatni smuteczek jest o to, że człowiek jedzie, a piesek musi biec piechotą.
Lecz wys- jeszcze nie koniec. Marysia, lecz wystarczy.
Pieskowi dać mleczko i już nie ma smuteczków na drzewku.
Wiadomo, kto został laureatem, a kto zdobył wyróżnienie. Ja muszę wam powiedzieć, że ja podsłuchałam obrady i okazało się, że mieli straszne problemy z wybraniem tego najlepszego. Tak pięknie mówiliście te wiersze. Był straszny problem. No, ale jakoś nam w końcu się udało. Ale pamiętajcie, wszyscy powiedzieli wspaniale, pięknie. No normalnie takie były tylko delikatne, takie drobne różnice między laureatem a wyróżnionym. Także poprosimy przewodniczącą jury, panią e, naszą dyrektor, o odczytanie wyników.
Chciałam Wam powiedzieć, dzieci, zwracam się do dzieci, które wzięły udział w tym konkursie recytatorskim, że jesteście wspaniałymi artystami i głęboki ukłon w Waszym kierunku składam. Życzę Wam wielu sukcesów, może na deskach teatru, może w filmie. Wspaniale wystąpiliście. Słuchajcie, w indywidualnej prezentacji wiersza laureatem został Kubuś. Zapraszamy Kubusia Grabowskiego. Gratuluję Ci, życzę Ci sukcesów. Proszę bardzo, stań sobie tutaj ładnie. Proszę bardzo. I wyróżnione zostały osoby, wyróżniane zostały Osoby takie jak Ola Ziemińska, zapraszam Olu. Proszę bardzo, gratuluję Ci, życzę sukcesu. I Dominikę zaproszę stąd. Proszę dla Ciebie. I zaproszę również Marysię Krukowicz. Zapraszam, Marysiu. Wspaniale się zaprezentowałaś. Gratuluję również dla Ciebie. Tu sobie staw za książeczkę. O tak. I zapraszam Patrycję. Patrycja również pięknie się zaprezentowała swoim wierszykiem. Gratuluję. Proszę bardzo. W kategorii zespoły mamy jednego jedynego laureata, za, za to przepięknie przedstawili wiersz naszego polskiego poety i zapraszam po nagrodę Zuzię, Maxa i Marcina. Zuzia, to dla Ciebie, gratuluję Ci. Marcin, gratuluję. I dla Maxa, proszę bardzo, stańcie sobie do wspólnego zdjęcia. To są nasi laureaci nagrodzeni.
To może panią dyrektor poproszę też o wręczenie nagród dla pań, które przygotowały.
Pani Dorotka, a zaniesie Pani, tak, bo nie ma jej z nami. Pani Jadzia, proszę bardzo, i Pani Iwonka. Dziękujemy bardzo.
Tak, ja wiem, że to twoje. Olu, przytulam cię.
No. Powiedz mi, jak się nazywasz?
Kuba
A jak masz nazwisko?
Grabowski.
Co dzisiaj recytowałeś?
Mm, wierszyk Jana Brzechwy Smok.
I, i które miejsce zająłeś?
Pierwsze.
Jesteś zadowolony z wyniku?
Tak.
A czułeś tutaj taką tremę? Bałeś się występując tutaj? Przed... Nie? A już wcześniej tak występowałeś? Mówiłeś wiersze?
Mm, wczoraj śpiewałem piosenki.
A lubisz y, y, Jana Brzechwę i jego wierszyki?
Tak.
A jaki najbardziej ci się podoba?
Mm, najbardziej mi się podoba smok.
Czyli ten, który mówiłeś, tak?
Tak.
A powiedz mi, co to jest, co tutaj masz na głowie?
Kotyli, y, czapka ze smokiem, żeby było wiadomo, że taki wiersz mówię.
Powiedzcie mi, jak się nazywacie na, na sam początek?
Marcin Bieranis. Zuzia. Max Tkaczyk.
I co tutaj dzisiaj mówiliście na, na konkursie?
Wierszyki.
A jaki to był wierszyk?
Mm.
Żuk.
A kto jest autorem, wiesz może?
Jan Brzechwa.
Podobają wam się wiersze Jana Brzechwy?
Tak.
A jak bardzo?
Bardzo.
A baliście się tutaj występując przed rówieśnikami?
Mm.
Nie?
Nie. Nie.
A, a które mi- miejsce zajęliście?
Nie wiem.
<laughs> To które miejsce zajęliście?
Ja nie wiem. Ja, te, ja też nie wiem.
No, to które miejsce zajęliście?
Pierwsze?
Lubicie y, czytać, czytać wiersze Jana Brzechwy?
Tak. Tak. Tak.
Chci- Chcielibyście pozdrowić swoich rodziców na koniec?
Tak.
No to trzymaj mikrofon, pozdrów mamę, tatę. Tutaj. No.
Pozdrawiam mamę i tatę.
Przekaż koleżance mikrofon.
Nigdy, no tak.
Pozdrów mamę.
Pozdrawiam mamę, tatę, babcię i brata.
Chcesz po- pozdrowić kogoś? Nawet mamę? <laughs> Nie? Dobra, to dziękuję wam.
Ja do nie.
Konkurs Jan Brzechwa Dzieciom jest podsumowaniem zadań z programu Cała Polska czyta dzieciom oraz jako zajęć rozwijających zainteresowania, talenty dzieci w kierunku właśnie teatralnym. I miejmy nadzieję, że z grona tych dzisiejszych laureatów, nie tylko laureatów, ale również osób wyróżnionych, w przyszłości będą wspaniali aktorzy, którzy wystąpią na deskach teatru.